Zaraz znajdę. O, jest łyżka. Klasyka kuchni z moich rodzinnych stron. Najlepsza babka ziemniaczana, jaką kiedykolwiek jedliście, jaką kiedykolwiek ja zrobiłem. I to jest taki sprawdzony przepis połączony czy stworzony z kilku innych przepisów. Podróżując po Polsce odwiedziłem naprawdę mnóstwo gospodyń, które pokazywały mi swój najlepszy sposób. I ten, który chcę wam pokazać, jest jednym z moich ulubionych. Bazuje na prostej rzeczy, ale powoduje, że babka jest naprawdę delikatna, jasna i soczysta. No ale od początku. Nie możemy się wyrzekać pewnych rzeczy, nie wyrzekamy się smaku. Smak babki ziemniaczanej może być różny, może być to babka ziemniaczana jarska, ale znawcy twierdzą, że najlepsza jest ta z mięskiem. Boczek, wędzony, surowy boczek. Pokrojony od razu, musimy go zesmażyć. Do niego cebula pokrojona w kostkę. I z cebulą chwilę czekamy, ale od razu możemy się skupić na tym, co bardzo istotne w kontekście babki ziemniaczanej, czyli na ziemniakach. Jakie wybrać ziemniaki, bo to okazuje się być kluczem do sukcesu i do dobrej babki ziemniaczanej. Wybierajcie ziemniaki mączyste, czyli te, które mają mniejszą zawartość wody, dużą zawartość suchej masy. Bo wtedy ta babka nie jest taka zbita, nie jest taka gumowata, nie jest taka ciągnąca, jest raczej delikatna. I to jest jeden z tych sekretów, który na pewno odkryłem i który sprawdza się, wierzcie mi. Ziemniaki mączyste. Ścieramy na tarce o drobnych oczkach. To mam już tutaj zrobione, każdy z was bez problemu to zrobi. Zobaczcie, mała ilość wody, ale co zrobić, żeby te ziemniaki były cały czas później delikatne i białe? Jeden z tych sekretów, który absolutnie wam polecam. Gorące mleko, zagotowane mleko i 100 ml tego mleka na kilogram ziemniaków robi naprawdę dużą różnicę. Trzeba te ziemniaki delikatnie zaparzyć. Cienkim strumieniem wlewamy i mieszamy. Nie przejmujcie się, że masa się mocno rozrzedziła, zrobiła się jaśniutka i to dobrze, ale też ta woda, która tutaj jest, ona odparuje w trakcie pieczenia, więc to nie jest nic złego. Natomiast dodamy tutaj wzorem jednej z gospodyń jedną łyżeczkę mąki pszennej, nie więcej. Sól i pieprz. Z solą uważajcie, słony jest boczek. Nie wolno przesadzić, ale pieprzu naprawdę trzeba dać sporo. Babka ziemniaczana jest wtedy lepsza, kiedy jest lekko pikantna. Mieszamy mąkę z całą masą i czekamy już tylko na dodatek pod postacią boczku i cebuli. Chociaż może jeszcze jedna rzecz od razu, zanim boczek i cebulka. Ja chcę połączyć dzisiaj ziemniaki z ugotowaną kaszą gryczaną, tą paloną. Babka będzie lżejsza i będzie lepiej pachniała. Ugotowaną kaszę dodajemy do środka. Pokrojona cebula do przesmażonego boczku. Doprawiam to jeszcze odrobiną majeranku.
Jedna łyżka majeranku. I teraz już cebuli nie smażymy zbyt długo, nie chcę jej tutaj jakoś przesadnie prażyć. 3-4 minutki na wolnym ogniu i będziemy mogli dodawać do masy ziemniaczanej. Z babką ziemniaczaną jest tak, że najlepiej smakuje dnia następnego. Kiedy ładnie stężeje, odębieje, można ją pokroić i obowiązkowo odsmażyć. Bowiem babka ziemniaczana najlepsza jest odsmażona. Nie mogę dodać takiej gorącej, przygotowanej okrasy do ziemniaków, więc na moment dosłownie na talerz, tak żeby delikatnie przestygła, żeby nie ścięła od razu skrobi ziemniaczanej. I dopiero lekko przestudzoną możemy dodać do ziemniaków. W babce ziemniaczanej najfajniejsze jest to, że możecie dowolnie tę masę doprawiać, dodawać kolejne składniki, grzyby, zioła, przyprawy też. Wysmarowana foremka zwykłym olejem. Nie wysypujemy żadną mąką, to nie ma sensu. To jest bardzo wilgotna masa. Przed wyłożeniem obowiązkowo trzeba to zamieszać, żeby tę wodę rozprowadzić i skrobię przede wszystkim, która zaczyna osiadać na dnie naczynka w całej masie. Wylewamy. Delikatnie rozprowadzam tylko całą masę na powierzchni. Temperatura piekarnika 180 stopni, 45 minut do godziny. Jeżeli będzie wam zbyt mocno piekarnik przypiekał od góry tę babę, trzeba po prostu przykryć folią. Jest kilka dodatków, które do babki ziemniaczanej spotkacie i pewnie najbardziej klasyczny, wydawać by się mogło, to sos grzybowy. Jest jeszcze jedna wersja podania takiego kartoflarza. Kwaśna, gęsta śmietana. Zwykła śmietana posypana odrobiną szczypioru. Moim zdaniem nic więcej nie trzeba będzie tutaj robić. Babkę ziemniaczaną można podawać na różne sposoby. Więc i my dzisiaj podamy ją tak, jak kiedyś. O, piekarniczek przypieka z jednego brzegu. Może spróbujmy wyłożyć kawałek na talerz. Dobrze upieczona baba ziemniaczana, świeża, to taka, która z zewnątrz ma chrupiącą skórkę, a w środku jest wilgotna i soczysta. No i dobrze pachnie. Śmietana? Teraz oczywiście przesadzam, żadna gospodyni domowa nigdy tego nie robi. Moja babcia zawsze skupiała się na tym, żeby potrawa była smaczna. Ten efekt wizualny, kładzenia, dekorowania zawsze mnie za to ganiła i mówiła, że tracę niepotrzebnie czas. Wystarczy naprawdę niewiele, żeby to ładnie podać. Bo to, że smakuje to dobrze, to tylko mogę mieć taką nadzieję. Spróbujcie, zróbcie, napiszcie. Albo napiszcie swoją wersję baby ziemniaczanej. Taką, jaką jedliście i chcielibyście, żebym ja ją powtórzył. Albo też taką, jaką akurat zrobiliście i uważacie, że jest dużo lepsza od mojej. Wszystko biorę na klatę. A jeżeli nie chcecie baby, to macie pełną listę, tak zwaną playlistę przepisów wielkanocnych. Gotowych do wzięcia, do użycia. Jakbyśmy się nie widzieli, wszystkiego dobrego na święta Bożego Narodzenia i przyszłe wielkanocne będę miał z głowy. Naciśnijcie dzwoneczek, bo to gwarancja tego, że będziecie mogli obserwować te i inne wspaniałe, mam nadzieję, smaczki na tym kanale.
Subskrybujcie. O tym zapomniałem, no ale to już na koniec.